Czy starszy procesor A M D jest znacznie gorszy do streamowania aniżeli ich najnowsza jednostka? Jakie są wasze przypuszczenia? Dajcie znać w komentarzu, a my to w tym momencie sprawdzimy. Przed wami pojedynek Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset X kontra dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D, czyli potężna, świeżutka jednostka, która jest skierowana w stu procentach do wymagających graczy. Oba procesory sparowaliśmy z kartą graficzną R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt i osadziliśmy streama w tysiąc czterysta czterdzieści p na obu skrzynkach. Cyberpunk podczas uruchomionej transmisji z D L S S w trybie Balance i Ray Tracingiem osiąga na procesorze siedem tysięcy dziewięćset X średnio pięćdziesiąt dziewięć klatek. Tymczasem dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D osiąga niemal dwukrotnie więcej klatek, nie tylko średnich, ale także jeden procent low. Dodatkowo podczas uruchomienia transmisji da się zauważyć sporą dysproporcję w zużyciu obu jednostek, co jednocześnie sprawia, że na nowym procesorze mamy znacznie więcej miejsca na dodatkowe aplikacje, widgety i inne rzeczy, które mogą potrzebować trochę mocy. Jeżeli natomiast chcecie wiedzieć, jak to wygląda w poszczególnych grach oraz czy encoder Nvidia wpływa na płynność samej rozgrywki i streamu, no to wpadajcie na odcinek, który już znajduje się na kanale.